W tym roku jest druga edycja konkursu Czytelnik Roku. W roku 2022 kilkudziesięciu czytelników wypożyczyło ponad 100 książek, kilkunastu ponad 200, kilku ponad 300 książek, a najbardziej aktywna czytelniczka, pani Zofia Lis, ponad 400 książek. 350 osób wzięło udział w konkursie i przeczytało ponad 52 książki w roku 2022.
Te liczby, o których przed chwilą mówił pan Wiesław Liwiński, robią naprawdę wrażenie. 400 książek rocznie, 300, 200, 100 to jest znakomity wynik. Chylę czoła i to pokazuje również, że książka ma się dobrze. Czas biegnie do przodu, możemy czytać w internecie, możemy słuchać książek, ale jednak ten dotyk papieru, czytanie książki, przeniesienie się w krainę wyobraźni to jest to chyba, co jest najfajniejsze w książce.
Poprzedni konkurs został zorganizowany dlatego, że po pandemii niewiele osób przychodziło do biblioteki. Dlatego pracownicy biblioteki doszli do wniosku, że dobrze by było zorganizować taki konkurs, który przyciągnie czytelników. Chodziło o to, żeby czytelnicy, którzy do tej pory czytali 40, 30 książek, zaczęli czytać książek ponad 50 w roku. Czyli tak, żeby przeczytać przynajmniej jedną książkę na tydzień.
Ludzie, którzy czytają, to ludzie inteligentni, ludzie, którzy posiadają niesamowitą wiedzę, więc serdeczne, serdeczne gratulacje, szanowni państwo.
Czytanie zmniejsza poziom stresu i dlatego Państwo tak dobrze wyglądają i taką czuć od Państwa pogodę ducha. Ja w ogóle czuję się zaszczycona obecnością w tak zacnym towarzystwie ludzi, którzy lubią czytać, bo książka obniża poziom stresu, czytanie w ogóle wpływa, pobudza kreatywność, wyobraźnię. Ludzie, którzy czytają, stymulują swoje komórki mózgowe i stale pogłębiają swoją wiedzę. Dodatkowo książka jeszcze pełni tą funkcję taką relaksacyjną. W ogóle czytanie ma bardzo pozytywne skutki dla naszego ciała i dla naszego umysłu. Gratuluję tej pasji, gratuluję laureatom i zwycięzcom dzisiejszego konkursu. Życzę kolejnych sukcesów i życzę rozwijania tej pasji i przyjemności z czytania książek.
Nim raz, nim kłos, nim noc dojrzeje, ktoś wygrał los, ktoś porzucił nas. Nasz dom, nasz Śląsk, nikt wie gdzieś, odpłynie w dal biała wieś. Będziemy snem zorzą znów, morskim dnem i gwiazdą. Pokochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na 100 lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jak był dawny świat.